Siema, z tej strony Spox_2. Przypalona PS5 jeszcze u nas na kanale nie było. Ponoć z niej centralnie co wali. Bez kitu. Zapraszam na nowy materiał. Sama w sobie konsola, bardzo ładna, naklejki, powiem wam w dechę, podoba mi się. Wersja beznapędowa. A co klient podał?
Przepalony tranzystor na płycie głównej EDM010. Wysłałem e-mail ze zdjęciami, na których widać uszkodzenie na płycie głównej PS5 Digital. Okoliczności: syn grał i konsola się wyłączyła.
Maila widziałem, ale w sumie co to mail? Ważne jest to, co jest w środku, także rozbieramy, sprawdzamy, co jest grane. Bo pytanie, czy to jest przypadek, że kolejna u mnie konsola bez napędu gości? Sprawdźmy. No, dawaj maleńka! Ugh. I pytanie, dlaczego ta konsola się zjarała? Mija 2 lata i nagle PS5 mówią papa. Za dobrze to nie świadczy o Sony. Zaraz ktoś powie, hej, może gościu za dużo grał. No ale można tak mówić? Napiszcie w komentarzu. Dzisiaj ogólnie jest szansa, że na święta to będzie jeden z najkrótszych odcinków, bo nie będzie co w tej konsoli w ogóle robić, ale zobaczymy. O, jak fajnie schodzi blacha, przecież klient tu był, no to wiecie. O kurde! O kurde! Co jest? Coś kurde pierdyknęło. I teraz pytanie, czy to z tamtej strony jest tak zwęglony tranzystor, że aż na tą stronę przebiło? Ale to wygląda całkiem ciekawie. Ja nie mogę. Fuh, ale wali. Jak myślicie, uda się naprawić tą konsolę, czy nie? Szanse są niewielkie. No ale nic, wyciągnijmy kadłub i zajrzyjmy do środka, co się dzieje z tamtej strony, bo nie pamiętam, czy klient wysyłał zdjęcia z tej strony, czy z tamtej. O, cyk. I sprawdźmy. No nie! Z tej strony nie ma nic złego, słuchajcie. Myślałem, że gdzieś tutaj jest takie nieźle popalone miejsce, typu, że ten tranzystor zwęgliło. Także tutaj nie jest spalony tranzystor, Tylko tak jakby kondensatory wywaliło. Dlaczego? Nie wiem. Idziemy na minionka i zobaczymy. Ciężko się do tego odnieść. To wygląda, jakby coś wystrzeliło w tym miejscu. Dziwne rzeczy, słowo daję. Jak się do tego zabrać? Weźmy najpierw miernik w dłoń, zmierzmy sobie rezystancję. Zobaczymy, czy nie będzie zwarcia na procesorze, bo może to być już koniec tej naprawy. Nawet nie można tu mówić o naprawie, tylko stwierdzenie faktu, stanu zaistniałej rzeczy. Teraz multimetr ustawiamy na rezystancję, na jej pomiar. No i zobaczymy, co tu się w ogóle dzieje. Sprawdźmy najpierw kondensatory od jednej z głównych gałęzi zasilania. I ku mojemu zdziwieniu, słuchajcie, jest 23 ohmy. I w końcu mamy podgląd na Fluka. Fluk, jak ty ładnie wyglądasz. 23 ohmy. Dobrze, bardzo dobrze. Ale skoro konsola jest martwa, w sumie nawet nie włączałem, nie sprawdzałem, bo skoro od niej tak śmierdzi, to nie ma co tutaj ryzykować. To może zacznijmy po kolei. Główna linia zasilająca wchodzi tym pinem 12 V. Jaka jest rezystancja między... Na głównej linii zasilającej mamy 0,6 ohma, czyli ewidentne zwarcie. Coś gdzieś się wysypało. No dobra. I pytanie, czy to jest ten zwęglony laminat, czy może coś innego. Musimy te smarki pousuwać, także bierzemy skalpel w dłonie i robimy rzeźnię. Plomby uwielbiam usuwać, natomiast kondensatory z laminatu no różnie. Ale zaczynamy. Dziwny temat. Centralnie to wygląda jak jakiś krater. Ajajaj, to wszystko jest zwęglone i to tak... Jest źle. Jest bardzo źle, bym powiedział. Ale kopiemy. Pobawimy się w Boba Buildera. Pobawimy się w Boba budowniczego. Zobaczymy, co nam to da. Wiecie, jaki tu jest problem? Laminat jest wielowarstwowy. W kamerze za bardzo nie widać tego, ale ja już w tym momencie dokopuję się do czwartej warstwy. No i nie wiem, dokąd my dojdziemy. Ale jedno jest pewne. Póki laminat jest zjarany, jest taki koloru czarnego, to jest źle. Kopmy tak długo, aż będzie laminat koloru żółtego.
Problemem tutaj jest to, że to nie zewnętrzne warstwy laminatu są zwęglone, tylko w środku. Ciężko jest to pokazać, ale dopiero na tym poziomie jest bardziej zwęglony laminat. Nie na samej górze, tylko w środku. I tak teraz zastanawiam się, jakim cudem tak zwęgliło laminat. Wygląda to tak, jakby przez ileś czasu on się gotował. Czyli konsola się zepsuła i zamiast ktoś odłączyć prąd, poczuł smród, to może on jeszcze próbował, nie miał włączyć, uruchomić, a to cały czas grzało. Tutaj musiała być temperatura z 200 stopni lekko. I koniec końców coś takiego mamy tutaj dostępnego. Czy to się uda ogarnąć? Ciężki temat. Będziemy dłubali, zobaczymy. Jakaś tam szansa jest. Z doświadczenia wiem, że w tym momencie jest tak 10 do 20% szans, że uda się to wszystko oczyścić, ale kto wie. Jest jeszcze jeden zły temat. Zobaczcie, są ścieżki, które wchodzą obok w laminat. Jeżeli one gdzieś tutaj są zjedzone, przejarane, to i tak tego nie naprawi. No ale przynajmniej dowiemy się, co jest grane. Ok, dziura trochę wykopana, robimy kolejny pomiar na głównej gałęzi zasilania. Mamy zwarcie czy nie? 7 ohmów względem masy. Źle. Dalej jest zwarcie i to centralnie w tym miejscu, w tej dziurze jest problem. Bankowo. Tam, pamiętacie, było 7 ohmów. Sprawdźmy, gdzie będzie. O! To jest ta warstwa. Widać 7,9. Tak jest. Ty Franc, i ona gdzieś tam łączy się z masą. Ajajaj. I ile tego trzeba będzie wyciąć, żeby się pozbyć zwarcia? Pytanie, na które nie znam odpowiedzi, no ale nic. Musimy trochę więcej wyciąć tego laminatu.
Zobaczcie, teraz jest warstwa laminatu, która nie jest zjarana. Jakbyśmy mieli wszędzie taki obraz, byłoby spoko. Aczkolwiek kamera przekłamuje. I to, co jest mocno przyjarane, wy widzicie to w jaśniejszych kolorach, więc trzeba mi uwierzyć na słowo. <gasps> Ja teraz dopiero zobaczyłem z drugiej strony laminatu. Ajajaj! O ty! O ty! Jest! Ja kopię od drugiej strony. I zobaczmy teraz na rezystancję względem masy na tym kondensatorze. Ile jest? 13 ohmów. A ile jest na cewce od zasilania procesora? 18. No tu jest wszystko w porządku. 2 i 3. Jest ok. Teraz spróbujemy trochę tutaj pokopać, no bo ajajaj. Ajajaj. Ogólnie tak. Linia 12-woltowa wchodzi tymi ścieżkami na tranzystor. On jest odpowiednio wysterowany i wytwarza napięcie zasilające procesor. Dlaczego to się spaliło? Nie wiem, ale podejrzewam, że z drugiej strony mogły... O nie, nie! Patrzcie, co ja robię. Kurde! Widzicie to? Co tu dużo mówić. Dziurka wyszła piękna. Odwracamy laminat. Taki jest Spox. Robi dziury w laminatach. Jak tak można? I teraz ktoś ogląda ten materiał i myśli sobie, czy ten gościu jest poważny i normalny. Sam się zastanawiam. Idziemy na kolejny pomiar. 90 ohmów. W dalszym ciągu za mało. I teraz pytanie, co tu się w ogóle zadziało? Czy ten tranzystor się zjarał, czy jak to mogło być? Zróbmy sobie jakieś pomiary. Bramka, źródło. 39 kOhmów, ok. Powiem wam, że ten tranzystor jest taki dziwny.
Standardowo dual asymetryki nie mają tego pinu z tej strony, więc tutaj coś jest przykombinowane. A on 38168. Patrzę na internecie i póki co żadnego PDF-a ani nic nie ma do tego tranzystora. Niedobrze. Nic, idziemy kopać dalej. Zobaczymy. Wylutuję ten tranzystor, bo może on powodował zwarcie i zrobimy pomiar bez niego. Ten laminat ładnie wygląda. Gdyby nie ta dziura i zwarcie wewnątrzwarstwowe, no to słuchajcie. Ale jeszcze raz zmierzmy sobie. 69 ohmów. Źle jest. Jest po prostu źle. Tak być nie może. Ale co mnie w tym momencie najbardziej interesuje? Rezystancja względem masy na cewce, na dławiku. Zobaczcie, jest 14 ohmów, jest spoko. Czyli nawet jak tutaj spalił się zapewne kondensator od głównej linii zasilającej, to on nie uszkodził tranzystora i on jeszcze dalej nie uszkodził procesora. Więc jest spora szansa, że procesor na tej płycie głównej, nasze APU, jest sprawne. Tylko co z tego, jak reszta jest niesprawna, nie? Teraz jeszcze przemierzę pozostałe cewki i zobaczymy, co jest grane. I tutaj ogólnie widzicie, rezystancje są przyzwoite, ale dziura nieciekawa. Może na tej kamerze będzie lepiej widać to moje, nawet nie wiem jak to nazwać. To jakaś partyzancka próba naprawy. Taka dziura. No nic, jeszcze chwilę pokopię, zobaczymy. Nie będę odpuszczał, bo a nuż widelec uda się. No dopiero ten laminat wygląda spoko. Tak, on jest, można powiedzieć, jak zdrowy ząb. Jest piękny, a reszta dookoła jest zepsuta, czarna. No nie. Kolejny pomiar wejścia. O, 146 ohmów. Jest lepiej, ale to jeszcze nie to. Kopiemy dalej. A może byśmy użyli, nie wiem, dremla? Pisaliście ostatnio, żeby laminaty zwęglone traktować dremlem. Spróbuję. Niestety kopię tym dremlem, no i cały czas z tej płyty wychodzi spalony laminat, zwęglony. O, to czarne. To jest lipa.
Ale nasza dziurka teraz pięknie wygląda. Wow! Naprawdę jest różnica. Tylko pytanie, czy jest zwarcie, czy nie. Już stąd widzę, że jest. Sprawdźmy teraz, czy jest zwarcie. I patrzymy. 110 ohmów. Źle jest, słuchajcie. Nawet jak teraz podamy napięcie rzędu 2 V, zacznie się coś za chwilę grzać. Nie ma co próbować szczęścia, bo to nie jest akceptowalna rezystancja. Z tego co pamiętam, ma być około 2 megaohmów. Więc dziura w laminacie w dalszym ciągu nieogarnięta. Ostatnia przymiarka i zobaczymy. Jak nasza dziura. Laminat, można powiedzieć, że nawet nabiera kolorów. Zmierzmy sobie kolejny, w sumie ostatni raz. Ostatni raz. Ostatni raz. Mierzymy rezystancję. Jak będzie? Ja myślę, że źle. 126, 129, 130 ohmów na zasilaniu głównym. Nic z tego nie będzie. Słuchajcie, można tą płytę kopać, kopać, kopać. Ja za chwilę wytnę tutaj dosłownie 2 cm kwadratowe, ale to nie o to chodzi. Ten laminat ma wiele warstw. Tam są ścieżki obok. Jest przetwornica. Nic z tego sensownego nie zrobię. W dokładnie tym wypadku trzeba wiedzieć, kiedy sobie powiedzieć odpuść, bo nic z tego nie będzie. Także co tu dużo mówić. W tej płycie zakładam, że procesor jest sprawny. BIOS zapewne też jest sprawny, więc będziemy mogli, wiecie co zrobić? Ten procesor z BIOSem, nie wiem czy z dyskiem twardym, pamięciami, Przelutować do innej płyty i sprawdzić, czy to ruszy. Dzisiaj tego nie będę robił oczywiście, bo jutro jest sobota. Trzeba iść poświęcić jajka. Dzieciaki nie mogą się doczekać. Jeszcze kolejna kwestia to jest płyta EDM 010. Muszę sprawdzić, czy mam na stanie jakąś płytę ze spalonym procesorem, żebyśmy mogli właśnie w razie czego ten procesor przelutować do innej. Z tą płytą, tak jak wspominałem wcześniej, już nic nie wyrzeźbię, nie wymyślę, bo to centralnie to nie ma sensu. Chciałem tylko zobaczyć, jak mocno zwęglony jest laminat i tak dalej, ale tutaj to się w głowie nie mieści. No zobaczcie, to jest prawie że dziura wielkości mojego palca. A można byłoby jeszcze kopać, kopać, kopać i byśmy się nawet dokopali aż pod ten kondensator, bo po laminacie widać, że jest ciemniejszy. Oczywiście tutaj moglibyśmy teraz podać 12 V na wejście i wiecie, co by się zaczęło robić? Fajerwerki. Ten laminat zacząłby się palić i byłoby to normalnie jak lawa. Grzałoby czerwonym, kopciłoby się, byłby siwy dym. Byłaby fajna impreza. Tylko że nie chcę uwalić procesora. Możemy nawet się umówić w ten sposób, że jeżeli z tej płyty wylutujemy procesor i te komponenty, które posłużą do naprawy na innej płycie, to potem możemy tutaj puścić właśnie 12 V, przywalimy jakimś wysokim prądem typu 20 amperów i zobaczycie, jak to się wszystko rozświetla. Jak to fajnie będzie widać, jak się nagrzewa, bo będzie grubo. Także cóż pozostało? Wesołych świąt, ludziska. Do następnego. Był z wami Spox_2. Cześć, hej.